Jestem jedną z tych osób, które mimo że jestem w szóstym miesiącu ciąży, powinny bardzo na siebie uważać, a jednak wróciłam, można powiedzieć, do takiego trybu, nie wiem czy normalności, no myję ręce, dbam o siebie, staram się nie przebywać w jakichś wielkich skupiskach ludzi i tak dalej, ale faktycznie można powiedzieć, że to, co robiłam wcześniej, powróciło, czyli już jakby zawodowo i też tak towarzysko, ale mówię w mniejszych grupach. Jakby no, staram się robić to, co wcześniej. Ja się akurat w momencie zamknięcia dowiedziałam, że jestem w ciąży, więc po prostu pierwsze dwa miesiące przespałam i uważam, że pandemia była czymś cudownym, co mogło mi się przydarzyć, a moja rodzina twierdzi, że mam Bogu dziękować, bo nigdy w życiu bym tak nie zwolniła w tym czasie, jak w czasie pandemii, więc ja no, należę do tych osób, które mogą tylko jakby błogosławić ten czas. Oczywiście też się jakkolwiek biznesowo y, odbiła na pewnych moich aktywnościach, ale no w ogólnym rozrachunku i przeliczeniu, co mogłam zyskać, a stracić, jednak jestem bardzo zadowolona, że mogłam po prostu poleżeć i poodpoczywać.